Dzisiejszy odcinek będzie z Oleśnicy, z miasta Książąt Śląskich, a w tle zamek. Zapraszam. No witajcie, dzisiaj teren arcyciekawy. Jesteśmy w Oleśnicy, w mieście Książąt Śląskich. Taka rzeczka, taki akwen. Nie będzie złomu, to pozbieramy śmieci. No to sru. Jak nie wlezę do tej wody, to nie będę sobą. Najcieplej dzisiaj nie jest, bo wiecie. No, nareszcie. Jakiś taki fancior. Od zamka. No i fajnie. Drugi też widzę bardzo szkodliwy. Bateria. To co, robimy bazę. Tu jakiś fluś. Do bazy. No. Kolejowy fant. Fajnie, już to trochę waży. O. Śruba, jakiś kawałek. Pewnie z tego. Mm, już przyspieszenia dostała ta rzeka. O, ale fancior. Śruba kolejowa. To mi się podoba. Mamy widzów. Elegancko.
O! Następny fant. Mega fajny gwóźdź. Do bazy. Kilka śmieci też zabiorę, bo wiecie jak jest. Działkowcy wychodzą. O. Piękny pręt zbrojeniowy. Nie. Kawałek wycieraczki. Kawałek tej puszki to zabierzemy. Druga baza. O, coś grubszego się złapało. Piękny fant kolejowy, zobaczcie. Mocowanie szyn czy coś. Okej. Szukam, yy, czyszczę rzekę, złom wyciągam. Złom wyciągam. Magnes rzucam i jak się złapie, to wyciągam. Nie. Nie. Trzeba jakoś odreagować na to wszystko, wie pani jak jest. Trochę kapselków, jak zwykle. Piast, no bo jakże, piastowski gród. To Piast. No też bym rzucił. Łapą trzeba pomóc chyba. Widzicie to? Makaron. No. Makaronik. Do bazy. I... I elegancja Francja. Co to jest? Kurczę. Niewątpliwie kotlet. Do bazy.
Coś chwyciło chyba. Bo ciężko idzie. O, coś fajnego. No, no. Jakiś taki stelaż jakby. Od dachów Niewiadowi albo w czymś. Dobra, nie będę wymyślał, ale to się kiedyś ruszało. Do bazy. Nowa baza trzecia. No, no. Coś od czegoś. Jakiś fragment. No, to jakaś głębina. A w głębinach wiadomo jak jest. Zawsze coś siedzi. Coś chwyciło. Ale czy to podniesiemy? Od czego to zależy? Od naszego zaangażowania. To jest coś mega fest. Ech, czuję to nogami, ale faktycznie fest. No ale wiadomo, łapy nie zanurzę, bo za zimno. Ale fest. O, to będzie fest. Proszę bardzo zanurzyć. Czuję to nogą, ale to jest feścior. Udało się. Udało, nie udało. Chyba garnek.
Nie no, tylko jedna osoba.
Głęboko siedzi to. Nie uciekaj. Nie pocisnę gdzieś to. No jest. Jest i garnek. Ale bez zamoczenia łapy się nie dało. Do bazy. Piękny garnek.
I co zbieraczu?
Co ma być?
Co ma zbierać? Myślałem, że ochotki łapiesz.
Nie, śmieci wyciągam.
Wiecie, trochę za zimno, nie?
No. Bo trzeba się ruszyć, nie?
Ruszyć trzeba. Sama przyjemność.
No, tu coś chwyciło i to fest. Co? Akurat w takim miejscu, że woda napierdziela bardziej. Ale to nic, wyciągniemy to. Na bank to wyciągniemy. Ale się mami, ale walka. Już to widać, ale... Ale nie słychać. Ale weź. To już jest kotlet. A to będziemy walczyć. To jest gdzieś zakopany. Się nie wypieprzył. Ale jest, mamy to. Nie wiem, co to jest.
Ale to jest kurde. O, już wiem, co to jest. To jak drogowcy remontują, to wystawiają takie. O ludzie. Ale fest. O, pozdrowienia dla pana Zielonki. W towarzystwie tego fantu, fanta. Koleje dolnośląskie. Teraz się rusza. Nie chcę odczepić. A może raz, dwa. Oznaczenie drogowe. Coś tu rosło nawet do tego. To jakaś siatka. Nie, jakiś syf. Jakiś śmieć płynie w naszą stronę. No i takie coś płynie. Ktoś zadowolony sobie wyrzucił. Teraz pozbieram. Kapselek musi być. Graj dalej. Harnoś. Weźmiemy co nam tam. Idę jeszcze pod ten mostek i wyłażę. O. Pieniądz jest. I kapselek. Pięć groszy. Tego się nie spodziewałem. No. Makaron. Podmostkowy makaron. Pod tym mostkiem kończymy. Tak najcieplej to nie jest. Takim pięknym akcentem. Taką mega wielką śrubą. Super. Wyłazimy stąd. Będziemy podsumowanie zrobić.
Zabieramy oczywiście śmieci. Jestem przy torach, to wypada też pozdrowić. Kanał Kaniów jest zajebisty. Chłopak fajne filmy robi, pociągiem jeździ, pozdrawia Flaminga. No i Flaminga też pozdrawiam, no bo wiadomo, że to prekursor tych fajnych zabaw. Ze złomem i ze śmieciami i w ogóle. Najpierw weźmiemy ten worek, który do nas płynął. I od tego zaczniemy. Pozdrawiam też oczywiście innych wszystkich widzów, wszystkich nie jestem w stanie, ale powiem wam, że Dębowy też fajne nagrania robi ostatnio. Dobra. Papierów nie zbieram, bo wiadomo, ale flaszkę mogę zabrać. No i na koniec ta blacha, a więc podsumowanie. Dzisiaj trochę wyszło. Oznaczenie trochę się tu przeleżało, bo widać jak jest. Barwy się zachowały. Jeden flaming z butelki wezmę oczywiście. To od zamka. Kolejowa rzecz. Baterię wezmę, to wiadomo, trucizna. Śruba kolejowa, to co lubię. Też kolejowy temat. To z tych większych rzeczy. Śruba spod mostku. I to też z tych większych. Widzicie, jestem przygotowany. Najpierw śmieci. Dzisiaj zabieram mało, bo nastawiłem się na złom. Taki drut zbrojeniowy. Makaron. To coś od samochodu chyba. No i ta pięciogroszówka, którą mam w kieszeni. Jak znajdę, to pokażę. A jeszcze te małe rzeczy. O, na szczęście. No to co, pozdrawiam wszystkich do następnego. Z Oleśnicy. To na razie. Gdzie to takie króliki po Oleśnicy biegają?
Kicaj to tam.